No, no.
Ej.
Ja nie żartuję.
Mhm.
No ten frajer idzie tego Drake'a zrobić pewnie.
Ja zgaduję, że jakbyś się nie wchodziła, to już bym sobie spał smacznie.
No, no, na pewno.
No ale ja ci nie żartuję.
Pokaż mamie czas i powiedz, że jak to O chuj.
O, kurde!
Tam był.
Ej,
No Darius, tak to!
A.
smoczka, smoczka, smoczka.
Ludzie te poznania, że w nocy praktycznie to grają do 12?
No. No.
Bardzo jest to ciekawe.
No.
No.
Ale jak już będę miał prawko i będę chciał pojechać o 6 nad ranem, położyć spać o drugiej, to nie będziesz miał problemu.
Jak będziesz miał prawko, a po drugie, już się nie śmiej tak głupio, bo będzie wiedział o czym to mowa i co to znaczy. To nie jest śmieszne.
Przepraszam, to jest śmieszne.
Nie.
Dawaj go!
Kurwa, prawo jazdy.
O. Mój heal.
Nie wiem, żadnego killa nie dostaję.
No, Ignite, przepraszam.
Od ostatniej godziny żadnego killa nie dostałem.
No wyłączaj mi to, rozumiesz?
Przepraszam.
<laughs>